Dzień dobry. Każdy dzień jest darem. Każdy dzień jest wdzięcznością, że jestem, że żyję, że mogę obudzić się i spojrzeć w promienie porannej jutrzenki, że mogę doładować się pięknem, który daje mi Bóg. Pomyśl sobie, za co jesteś najbardziej wdzięczny. Ważne jest, byś poświęcił czas na uznanie wszystkich wspaniałych rzeczy w swoim życiu. Widzisz? To dzięki sile wdzięczności jesteśmy w stanie doświadczyć radykalnej poprawy naszego zdrowia, bogactwa, szczęścia, odnieść sukcesy. Jest większe otwarcie się na prawo przyciągania. Czy wiesz, że możesz być zaskoczony, gdy dowiesz się, że najważniejszą rzeczą w życiu jest wdzięczność i miłość? Wdzięczności nie kupisz za pieniądze, ani miłości. Usiądź prosto i oddychaj. I bądź świadomy swojego związku między umysłem a ciałem. Wycisz swoje myśli, uczucia, które mogą być pozytywne, a również negatywne. Nie pozwól, by miało wpływ na twoje ciało fizyczne i odwrotnie. Poczuj odzwierciedlenie tego, co widzisz, co słyszysz w twoim wnętrzu. Jak jesteś szczęśliwy, masz tendencję uśmiechania się. Kiedy jesteśmy smutni, mamy tendencję do siedzenia lub chodzenia z opuszczoną głową. Kiedy jesteśmy źli, często marszczymy brwi i zaciskamy pięści. Wszystko to dzieje się automatycznie.
Manifestujemy nasze emocje, nawet o tym nie myśląc. Nasze ciało podąża za naszymi emocjami, ale też i odwrotnie. Pozwól sobie być bardziej szczęśliwy, być bardziej pozytywny, a twoje życie i stan emocjonalny poprawi się. Rozluźnij swoje dłonie. Rozluźnij napięcie rąk, napięcie ciała. I poświęć chwilę na ciszę. Możesz pomasować te obszary przez kilka minut, a szybko poczujesz się spokojniejszy i bardziej uziemiony. I uśmiechnij się. Uśmiechnij się, ten dzień jest dla ciebie. Dzięki temu poczujesz się lżejszy, szczęśliwszy, a uśmiech prawdopodobnie zagości także na twarzach twoich znajomych i tych, których spotkasz dzisiejszego dnia. Każdy dzień jest darem. Każdy dzień jest piękny. Pomyśl sobie o swoim rytuale wdzięczności. Doceń to, co masz i ciesz się chwilą. I podziękuj Bogu za to, że dziś się obudziłeś i dał ci kolejny dzień życia. I odpowiedz sobie, za co tak naprawdę jestem szczęśliwy i wdzięczny.
Przepraszam, proszę, wybacz mi, kocham cię, dziękuję.